Dziękuję bardzo panu posłowi. Wysoki Sejmie, Sejm ustalił, że w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego wysłucha trzyminutowych oświadczeń w imieniu klubów i kół. I tak o wygłoszenie pierwszego oświadczenia w imieniu klubu Platforma Obywatelska poproszę pana posła Piotra Cieślińskiego.
Dziękuję, panie marszałku, Wysoka Izbo. W imieniu Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej pragnę przedstawić stanowisko klubu w sprawie rządowego projektu ustawy o rzecznikach patentowych wraz z poprawkami wniesionymi przez Senat Rzeczypospolitej Polskiej, druk trzy tysiące trzysta czterdzieści dwa. Stanowisko klubu Platforma Obywatelska w sprawie projektu ustawy o rzecznikach patentowych zostało szczegółowo zaprezentowane na posiedzeniu Sejmu w dniu dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dziesiątego roku. Poprawki wniesionego do tego, wniesione do tego projektu przez Senat Rzeczypospolitej Polskiej zasadniczo mają charakter redakcyjny i nie powodują istotnych zmian w merytorycznej części tego aktu prawnego. W związku z powyższym Klub Platforma Obywatelska, Klub Parlamentarny Platformy Obywatelskiej Rzeczypospolitej Polskiej wnosi o przyjęcie projektu ustawy wraz z poprawkami wniesionymi przez Senat Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję.
Dziękuję panu posłowi. Teraz proszę o zabranie głosu przez pana posła Waldemara Wiązowskiego w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość.